To ja, heyah_01, a to jest subskrypcja. Prosta i logiczna oferta, która daje Ci pełną kontrolę. Włączasz ją i wyłączasz, kiedy chcesz, bez zobowiązań. Dodatkowo, po jednorazowym podpięciu karty płatności są pobierane automatycznie. To bezpieczne, bo nikt oprócz Ciebie nie ma dostępu do Twojego konta. Zamówienie subskrypcji jest proste. Nie podpisujesz żadnej umowy. Kupujesz ofertę bez wychodzenia z domu na sklep.heyah.pl. Starter dostajesz pod podany adres. Korzystanie z subskrypcji jest logiczne. Korzystasz, kiedy chcesz, a kiedy nie chcesz, rezygnujesz bez konsekwencji. Subskrypcja jest tania. Płacisz 39 PLN co drugi miesiąc, a do tego w każdym miesiącu masz 0 limitów i 20 gigabajtów internetu. Wiesz, co robić.